Cześć czołem, z tej strony Gothic Kruk i sorry na początku, że witam się moim y, przywitaniem, który mam na demarginesie cztery tysiące. Jednak, no tak chciałem. No i jak widzicie teraz na tle mam napis Prince of Persia. Tak, jest to Prince of Persia. Nie jest to Prince of Persia Zapomniane Piaski, lecz wersja oryginalna, zw- zwyczajna. Yy, wiem, że kilka tam let's play nie kończyłem, ale no po prostu niektóre mi się nie chciało, albo były jakieś problemy techniczne, więc sorry. Teraz mam Windows siedem zainstalowane na komputerze, to pewnie słyszycie, no na pewno słyszycie i dźwięk z gry, i ym, mój głos. Także i, i no. Także dobra. Przechodzimy do menu głównego. I najpierw tutaj wejdziemy w opcje i dźwięk. Ja tutaj w dźwięku tutaj trochę muzyki przyciszę i dialogi. No i efekty. Myślę, że dobrze mnie słyszycie i dobrze w ogóle. Teraz ja tutaj muszę sobie przypomnieć. Dobra. Jakbym miał jakieś problemy tam na początku, to się nie denerwujcie. I tak, grę przeszedłem to na połowę na ślepo. Całej gry nie przeszedłem, przeszedłem tylko połowę gry. Także część gry będzie na ślepo. Dawno właśnie nie robiłem też let's play i filmików na tym kanale. No dlatego oficjalnie tam jeden let's play, no mogę zrobić, no mogę. No dobra, no to bierzemy nowa gra. Jeżeli nie miałbym dialogów, no to sorry za to już od razu, bo nie wiem, co się dzieje. No bo jak jeszcze, bo miałem formatowany komputer i jak jeszcze przed tym, no to nie, to nie miałem. No.
Wystarczy poprosić.
Zapraszam na intro.
Prośba należy do ciebie.
Wiesz, o co proszę. Jeśli mam spełnić twe życzenie,
Ty spełnij moje.
Wiatr wieje dokąd chce, lecz piasek musi podążać z wiatrem, nieświadomy otaczającego go świata. Targany boskim oddechem, na łasce i niełasce burzy, która nim włada. Czymże jest ziarnko piasku na pustyni? Ziarnko piasku podczas burzy.
Para! Para! Cześć!
Mówiłem, że nie poszła tędy.
Ruszajmy! Hej, przynajmniej powiedz, jak masz na imię!
No i okej, dobra, gramy. Jak widzicie, nasz książę to już nie ten sam książę. Hmm, dobra, mamy pauzę, okej, dobra, nic. Yy, jak widzicie, nasz książę to już nie ten sam książę, to jest inny książę. Dobra, no i zacznijmy od grafiki. Grafika jest taka komiksowa, no, no jest fajna, przyjemna, muzyka jest bardzo dobra. Także myślę, że wam się spodoba i bardzo wam, was zachęcam do kupienia sobie tej gry, bo ściągnąć to naprawdę wam nie radzę. Jeszcze do tego jak ten cały ostatnio ma być yy, Atca, nie? Czegoś tak. Tak, Atca. At... Nie. Nie, nie pamiętam. At... A T T C... Nie, nie pamiętam nazwy.
Hej! Nie ma się co denerwować.
Ale ta, ta cała... No... Ten cały dokument, nie?
Możemy o tym porozmawiać.
Dobra, będzie teraz pierwsza nasza walka.
Nie jesteś zbyt rozmowny, co?
Walka też jest fajna, ale w ogóle nie przypomina tej samej walki, co jest w... No, w y, innych wersjach, jak... Właśnie Zapomniany Pies.
Teraz pewnie żałujesz, że najpierw nie porozmawialiśmy, co? A, możesz sobie uciekać!
Czemu za mną łazisz?
Wcale nie, ja tylko szukam...
Szukasz Fera, słyszałam twoje krzyki. Ty i twoja dziewczyna powinniście się stąd wynosić.
<laughs> To jest dobre.
Dziewczyna? Fara nie jest moją dziewczyną. To moja oślica.
Ryzykowałeś życie dla oślicy?
To bardzo dobra oślica. I w dodatku przenosi ogromne ilości złota.
Nie no, naprawdę.
Znikaj stąd, wszystko będzie w porządku, jeśli nie zobaczą nas razem.
Książę lubi kasę. Hej, ty!
Nie wiem, czy twoja rada nie była trochę spóźniona.
Hej, ty! Oddawaj moje kilo ziemniaków, złodziejko! Dobra, słuchajcie, my tu zaczniemy w kolejnym odcinku. Ten odcinek będzie troszeczkę krótszy chyba, nie wiem. Dobra, no to ja się z wami żegnam. Na razie, do następnego odcinka. Siema.